Siema, tu LegoFER, a w dzisiejszym filmie powiemy sobie, gdzie będzie można obejrzeć najnowsze odcinki LEGO Ninjago Powstanie Smoków sezon drugi, a ja już was zapraszam do oglądania filmu. Sposób numero uno, by obejrzeć nowe odcinki w dniu ich premiery, to będzie odpalenie VPN-a i przełączenie siebie na inny serwer, by wykrywało, że nie jesteś z Polski i będziesz mógł obejrzeć wszystkie odcinki przed polskim dubbingiem, bo to jest jakby dziwne, że ten polski dubbing jest, ale wychodzi później trochę tak i będziesz się cieszył szybszymi odcinkami, tak o. Drugim sposobem będzie poczekanie, aż ktoś na YouTubie zgra wszystkie odcinki z serii, która wyjdzie. Zajmie to kawałek czasu, ale takie kanały zbijają dobre wyświetlenia, więc każdy stara się być jak najszybciej, żeby być pierwszym i jak najwięcej on, żeby mógł nabił wyświetleń. Trzecim sposobem będzie poczekanie, aż PudiNinja, do którego macie link w opisie, nagra wszystkie filmy z polskim dubbingiem i wrzuci je na dysk Google. Pudi to robi praktycznie z każdym sezonem, z tego co widziałem, i z tym pewnie też tak zrobię, zajmie mu to pewnie chwilkę, ale będzie warto poczekać, jeśli ktoś nie chce użyć poprzednich sposobów. No i czwartym, najoczywistszym sposobem będzie po prostu poczekanie do daty premiery oficjalnego do polskiego dubbingu, ale nie ma to najmniejszego sensu, iż ponieważ są wyżej wymienione o wiele ciekawsze sposoby i polecam z nich skorzystać, ale kto co woli, wiadomo. A jeśli ktoś skipnął cały film, to podsumowując, czekasz na dubbing oficjalny, czekasz, aż ktoś wstawi na YouTube, czekasz na Pudiego, albo wbijasz na VPN i sam oglądasz. A to wszystko na dziś, jeśli film Ci się spodobał, strzel suba i lajka, a ja już się z wami żegnam, cześć i czołem, cześć siemano i puu.